Siema, z tej strony DoMManU, a dzisiaj zajrzymy do legendarnej FIFA czternaście, by sprawdzić, co w niej słychać. Oczywiście mówię tutaj w dużym uproszczeniu, bo w tej odsłonie, która przez wielu graczy uważana jest za jedną z najlepszych w historii, już od dawna nie działają serwery. No ale mimo to odpaliłem czternastkę nie po to, by nagrać w niej jeden randomowy meczyk na bota, a po to, by pograć w nią nieco dłużej, przypomnieć sobie, jak to wszystko wyglądało i porównać ją z tym, co widziałem w FIFA dwadzieścia jeden oraz oczywiście FIFA dwadzieścia dwa. Niniejszy materiał należy traktować więc jako zdecydowanie historyczny, bo FIFA czternaście wydana została przecież już niemalże osiem lat temu, a będąc dokładnym pojawiła się w sklepach dwudziestego trzeciego września dwa tysiące trzynastego roku. Kawał czasu, ale nawet jeśli odpalam tę grę raptem raz do roku, to i tak wystarcza, by zapamiętać dwa podstawowe schematy, których używałem kilka lat temu. Pierwszym z nich jest, to jasne, potężna wrzutka na główkę do jeszcze potężniejszego Benteke, który w powietrzu niemalże w ogóle się nie myli, a drugim strzał z dystansu po skosie, przy którym zawodnik niejednokrotnie się wywraca, ale mimo tego zdobywa bramkę, bo golkiperzy nie są w stanie dosięgnąć tak mocnego, niskiego uderzenia. Niestety, jeśli chodzi o moją pamięć co do schematów w czternastce, no to już prawie wszystko, więc chyba faktycznie tutaj liczyła się tylko i wyłącznie główka, no ale muszę przyznać, że po całym roku grania FIFA dwadzieścia jeden i powróceniu do tej legendarnej odsłony, nie czułem się w niej już zbyt pewnie, bo czuć po prostu, że ta gra się zestarzała. Frajda, którą czternastka dawała graczom kilka lat temu, to jedno, a uproszczone ruchy zawodników, mniejszy wybór trików i skąpe możliwości taktyczne to niestety drugie. Czasem chciałoby się wykonać jakieś El Tornado albo Free Touch Roulette, ale z ruletek pozostaje wyłącznie ta klasyczna ruletka, a z O P trików przede wszystkim Berba Spin. Trzy zdecydowane plusy, dzięki którym czternastka cały czas przerasta dwudziestkę jedynkę, oczywiście tylko w zakresie tych plusów, to przede wszystkim pojedynki fizyczne, przy których nie ma dyktowanych karnych od czapy, bo tutaj nie ma po prostu czegoś takiego, że dwóch zawodników przez przypadek się o siebie otrze, a nasz rywal otrzymuje za to jedenastkę, co podczas grania FIFA dwadzieścia dwa zdarzyło mi się bodajże dwa razy przez pierwszą godzinę. Druga kwestia to strzały z dystansu, bowiem naprawdę cały czas nie wiem, co sprawiło, że E A w grze stworzonej dla zabawy postanowiło uniemożliwić strzelanie równie pięknych longshotów, co w rzeczywistości. A trzecia kwestia to o dziwo grafika, bo jeśli porównamy ze sobą aktualną odsłonę gry i tę wydaną w dwa tysiące trzynastym roku, no to wcale nie ma tutaj jakiejś wielkiej przepaści, a wręcz fakt, że murawa w czternastce często ma odcień dość soczystej zieleni, sprawia, że podczas takiego zwykłego rozgrywania meczu, kiedy mamy nastawioną kamerę telewizyjną, no bo w końcu to jest widok, z którym najczęściej obcujemy, FIFA czternaście wygląda czasem lepiej od dwudziestki jedynki.
Bardzo śmiałem się z tego, że po przetestowaniu FIFA dwadzieścia dwa jako największą zmianę graficzną przedstawiłem bardziej zieloną murawę, no ale takie są fakty, że na przestrzeni ośmiu lat to właśnie kolor trawy jest największą zmianą wizualną zauważalną co sezon. No bo tak poza tym jakiegoś wielkiego szału i przepaści w grafice jak chociażby między FIFA dwa tysiące pięć na PlayStation dwa a FIFA zero sześć na Xboxa trzysta sześćdziesiąt nie ma. To, co w czternastce rzuca się jeszcze w oczy, to mała w porównaniu do teraźniejszości liczba odwzorowanych stadionów oraz twarzy. To jest gra z epoki, w której nawet całe Premier League nie było jeszcze licencjonowane, przez co mamy tutaj raptem kilka angielskich stadionów, a piłkarze w klubach takich jak Norwich City nie doczekali się własnych facjat. Po latach na coś takiego zwraca się jednak uwagę, natomiast po dłuższym pograniu w FIFA czternaście z jednej strony muszę przyznać, że nie bawi mnie ona już tak bardzo jak w przeszłości i mając do wyboru nią oraz o wiele bardziej zaawansowaną i rozbudowaną dwudziestkę jedynkę, no wybrałbym jednak tę drugą odsłonę. Aczkolwiek patrząc też z drugiej strony i porównując ze sobą te dwa tytuły, które dzieli przecież realnie dobrych siedem lat, to zmiany między nimi nie wydają się aż na tyle duże, byśmy faktycznie mogli obiektywnie stwierdzić, że jedna z gier wydana została w roku dwa tysiące trzynastym, a druga dwa tysiące dwudziestym. No ale cóż, z mojej perspektywy czternastka będzie pięknym wspomnieniem, ale obecnie niestety straciła ona już nieco swego blasku. Nawet podczas zwykłego rozgrywania meczu czuć, że zawodnicy poruszają się nieco sztywniej, mają uproszczone starcia fizyczne i co prawda dzięki temu nie ma przypadkowych stałych fragmentów gry, o których mówiłem, no ale też przez to rozgrywka jest prostsza i co się z tym wiąże, nieco nudniejsza. Takich małych spostrzeżeń mam jeszcze nieco więcej, natomiast to co najważniejsze, po odpaleniu tej legendarnej gry i przyjrzeniu się jej na spokojnie, zrobiło mi się nieco smutno, bo z jednej strony wiadomo, że to już było, minęło i se nevrati, ale z drugiej strony fakt, że realnie wolałbym grać w FIFA dwadzieścia jeden, której prawie nikt nie lubi, niż w tę legendarną czternastkę, no też nie jest powodem do radości. Oczywiście wszyscy dobrze wiedzą, z czego to wynika, ale mówiąc ogólnie, po prostu trochę dziwnie to brzmi. Na pocieszenie mogę tylko dodać, że FIFA dwadzieścia dwa skopiowała z prawdopodobnie z czternastki piękne zielone murawy i to na pewno była bardzo trudna zmiana, nad którą elektronicy pracowali przez dobre miesiące, dlatego będzie trzeba docenić ten tytuł w niedalekiej przyszłości. No ale cóż, tak więc wygląda sytuacja. Po wtórnym przetestowaniu FIFA czternaście ogarnął mnie lekki smutek i chyba lepszym pomysłem na nostalgiczną podróż od prostej gry na bota jest pooglądanie materiałów z FIFA czternaście na YouTube lub zagranie w nią chociażby ze znajomym. No ale co ja mogę? Drodzy widzowie, jak po tych kilku latach wy zapatrujecie się obecnie na podstarzałą czternastkę? Czy dalej jest to dla was legenda, czy może już jednak tytuł wart zamknięcia w muzeum, po którym zostały wyłącznie wspomnienia? Czekam na waszą opinię w komentarzach, a na dziś to tyle. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!